Że Simeone tak wchodzący i Viniciusowi do głowy to jest rzecz, kurde, sprytna. Jeśli robisz podwójną zmianę na boisku i wprowadzasz dwóch lewych obrońców, bo to są jedyni obrońcy, jakich masz w kadrze, to wiedz, że źle się dzieje. Jak jesteś liderem La Liga i lejesz po dupie Athletic Bilbao pięć do zera w półfinale, no to można mieć takie lekkie przeświadczenie, że chyba jesteś faworytem, prawda? Realowi Madryt udało się ostatecznie doczołgać do finału Superpucharu Hiszpanii, co oznacza, że będziemy mieli w niedzielę El Clasico. I teraz właśnie o tym półfinale, o tych derbach półfinałowych z Atletico i o tych szansach w niedzielę będziemy mówić, więc zapraszam. Zacznijmy od brutalnych faktów. To znaczy tego, że Real wygrał z Atletico dwa do jednego. I to super, to fajnie. Jakby taka, tak, tak to jest w piłce nożnej i w sporcie, że jak jest wygrana, to jest fajnie. No, ostatnim razem, jak mierzył się Real Xabiego z, z Atletico, wynik był zgoła inny. No, te pięć bramek i dosyć historyczna manita, no to właśnie no, jest historyczna. Dopiero minęło parę miesięcy, więc jakby wszyscy pamiętamy i pewnie będziemy pamiętać przez następne ileś lat, więc jest to miła odmiana i ja naprawdę jestem bardzo zmęczony. Nie wiem, na ile wy być może śledzicie mniej lub bardziej to, co się dzieje dookoła Realu, czy każdego innego klubu, który jest w mniejszym lub większym kryzysie, ale jak ja wchodzę na jakieś takie sekcje komentarzy, na przykład gdzieś, nie wiem, na stronach typu real madryt kropka p l, to po prostu już chce mi się wymiotować, chce mi się centralnie żygać tą ilością yy, nie zawsze hejtu, ale też czasami krytyki po wygranych meczach. Nie? Faktem jest to, że Xabi Alonso przetrwał bardzo trudny moment. Zaczął tą drużynę odbudowywać. Udało się wygrać na zakończenie roku z Sevillą, później udało się bardzo przekonująco rozbić Betis, teraz udało się w derbach z ciężkim jednak przeciwnikiem wywalczyć wejście do finału. Jest dobrze, ale narracja w mediach cały czas trzyma się tego, że, że, że nie, że jest źle, że w sumie mogło być lepiej, bo to jest tylko dwa jeden, a w ogóle styl był przekonujący, a w ogóle Atletico grało lepiej. Ja nie wiem, czy Atletico grało lepiej. To jest już według mnie takie odważne stanowisko, w sensie to, że oni tam pewnie w statystykach mieli więcej posiadania piłki czy celnych strzałów, zostało w głównej mierze nabite zapewne w tych w ciągu ostatnich piętnastu minutach, kiedy Xabi postawił już na zdecydowane bronienie wyniku. No i to Atletico po prostu ciurkiem od lewej do prawej kopało piłkę i raz na tam pięć sześć minut oddało jakiś strzał groźny w stronę bramki, nie? Ale no to tak działa, nie? Jakby nawet na poziomie tych największych klubów pokroju Realu, jeśli masz dobry wynik w meczu nie ligowym, tylko pucharowym szczególnie, no to bronisz go siłą rzeczy w końcówce i siłą rzeczy jesteś zmuszony postawić autobus. Ocenianie na temat, na podstawie tego fragmentu całego meczu i twierdzenie, że o, Atletico miało tam hmm, ileś więcej celnych strzałów albo ileś posiadania, więc było lepsze. Nie, nie było.
Gówno grali trochę podobnie jak Real, tylko w końcówce byli postawieni pod, pod ścianą i, i dlatego przejęli inicjatywę. Tak to według mnie wyglądało, więc ja nie rozumiem jakiejś takiej mm, kompletnej krytyki na to, że nie, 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 Real powinien grać, w sensie Real powinien grać lepiej. Ale to jest jeden półfinałowy <laughs> mecz z Atletico, który trzeba było przepchnąć, żeby móc zagrać z Barceloną i tam mm, zdobyć pierwszy puchar w tym sezonie, oby, i dać jakiegoś takiego moralnego boosta tej drużynie, więc zadanie zostało wykonane. Ja mam w dupie, jak zostało wykonane, to nie jest aż tak ważna rzecz, nie? Naprawdę, więc dałbym, dałbym trochę temu spokój. Dla mnie ten mecz miał naprawdę bardzo dużo pozytywów w postaci wielu zawodników, na przykład w postaci Rudigera. Bardzo mi się podobało, jak grał Rüdiger, był bardzo pewny, dużo interwencji, dużo spokoju, super. I to w kontekście tego, że kontrakt mu, prawda, wygasa latem, jest wśród tych, tej trójki z Alabą i z, z Carvajalem, to ja myślę, że on tylko potwierdza to, że e, trzeba z nim ten kontrakt przedłużyć. I e, dla mnie to w ogóle nie było wątpliwością, ale w świetle takich występów to w ogóle nie powinno być dla nikogo wątpliwością, bo Rüdiger wnosi doświadczenie, wnosi, jak widać dalej, umiejętności i występy na najwyższym poziomie i wnosi też taki swój charakter, swoje ewidentne poświęcenie dla drużyny, które czasami objawia się takimi niecodziennymi gestami, ee, na przykład takimi gestami, ale to też jest czasami potrzebne. Więc tak, ja bym przedłużył kontrakt Rudigera i zagrał bardzo fajny mecz i, i to jest super. Tchouaméni, który w ogóle przeżywa renesans duchowy w ciągu ostatnich miesięcy. Za Ancelottiego było ciężko, bo on nim grał na środku obrony, chociaż w tym meczu też grał i zaliczył kapitalną interwencję w ostatnich minutach, która być może uratowała nam ten półfinał, więc Tchouaméni mimo tych, jak już mówiłem, ciężkiego czasu za Ancelottiego, teraz gra jak szef. Z nim w środku pola jest mega spokój, bo on i wyprowadzi, i przetnie, i, i dobrze poda, może wiadomo, nie jest kreatorem gry, ale z nim jest taki spokój, naprawdę. To jest, myślę, w tym momencie jeden z, z, z najlepszych. Ciężko właściwie on, powiedzieć, czy on jest bardziej, czy jest ósemką, to jest takie, czy bardziej jakąś taką szóstką z dodatkiem właściwie, no ale jest kapitalnym pomocnikiem w tym momencie, do tego się nie da ukryć. Camavinga podobnie. Camavinga wracający do formy, to też jest zawsze zawodnik w środku pola na plus. Zawsze, zawsze taki właśnie troszeczkę też jak Tchouaméni, bo on i pomoże, może on jest właśnie taką bardziej ósemką, bo on i pomoże gdzieś tam w destrukcji, ale też gdzieś do przodu, on też nigdy nie boi się być pod presją, więc to są wszystko bardzo fajne rzeczy w ogóle i Valverde, który z golem y, ładnym z rzutu wolnego i z asystą y, świetną do Rodrigo. Rodrigo też zresztą z golem kolejnym, więc y, mówię, ja pozytywów jest ogrom. Pozytywów po tym meczu jest ogrom, więc ja jakiegoś takiego gigantycznego narzekania naprawdę nie kupuję. Ale jest jedna, <laughs> no właśnie, śmieszna sytuacja, o której jeszcze nie powiedzieliśmy, czyli bitwa Simeone z Viniciusem. <laughs> Bardzo, bardzo rzecz ciekawa.
Ponieważ Simeone powiedział Viniciusowi, że Perez go z klubu wywali. <laughs> Uważam, że jest to prowokacja bardzo zabawna. I taka, z którą fu, no coraz więcej fanów Realu pewnie nie odbiera tego aż tak negatywnie, nie? W sensie to się staje trochę takim życzeniem. Chociaż widziałem też komentarze oczywiście negatywne walące w Simeone. No ja oczywiście nie jestem jakimś wielkim fanem Diego Simeone, no nie mogę być, tak, no to chyba widać. Ale nie będę też udawał, że mnie, mnie to nie śmieszy, albo że nie uważam, że Simeone dobrze to próbował rozgrywać. Nie? W sensie przegrał ostatecznie, Atletico przegrało, więc te jego gierki psychologiczne aż tak dobrze nie siadają, jak siadłyby, gdyby Atletico wygrało, wiadomo. Ale mimo wszystko ja nie, nie tutaj nie będę hipokrytą, bo jeżeli lubiłem charakter Jose Mourinho i lubię dalej, na przykład kiedy był w Realu lata temu, ale też kiedy był później w Chelsea, w sensie w Manchesterze United i w Chelsea, ja zawsze propsowałem, w sensie propsowałem, bawiło mnie to i, i, i uważałem za ciekawą osobowość do, do śledzenia Mourinho, to nie mogę teraz grać takiego, że to jest oburzające. To jest oburzające, że Simeone tak powiedział. Nie, uważam, że Simeone tak wchodzący i Viniciusowi do głowy to jest rzecz, kurde, sprytna. To jest, to jest rzecz przede wszystkim łatwa i to jest problem Viniciusa, że to jest łatwe. Że wystarczy, że Simeone przy zmianie Viniciusa, kiedy ten schodzi, podejdzie do niego, czy tam nawet nie, nie podchodzi, tylko popatrzy w jego stronę i powie mu, posłuchaj. Tak pokazał takim gestem, nie? Posłuchaj, jak na ciebie buczą, nie? I już Vinicius z mordą do niego, nie? A ten już się odwraca i... Znaczy chyba ostatecznie Simeone dostał żółtą kartkę za to, jestem prawie pewien, że dostał. Podobnie jak Vinicius. Ale, ale też widziałem taką satysfakcję na jego, na jego twarzy pewnego rodzaju, więc no mówię. Ale ostatecznie jakby Atletico przegrało, więc to nie ma żadnego znaczenia. Ale to mówię raz po raz, że Vinicius ma za słaby łeb na to, no, że z jednej strony on też lubił prowokować swojego czasu, kiedy strzelał bramki jeszcze, o te pamiętne czasy, kiedy Vinicius strzelał bramki. Yy, i, i nie wiem, tańczył na przykład jako ta cieszynka, tańczył pod trybuną kibiców, zresztą Atletico też chyba kiedyś. Yy, to lubił prowokować, a żeby prowokować, trzeba mieć jednak mocny łeb, nie? Taki jak Simeone. A Vinicius ma, ma taki żaden, że go byle tam i on już podbiega i uuu, afera, ługi bugi, ahoj. No to tak średnio bym powiedział, średnio bym powiedział. No, i, i, i jak to będzie w finale? Nie wiem. I się nie domyślam. No wiadomo, że na jakiegoś faworyta wyrasta Barcelona, bo jak jesteś liderem La Liga i lejesz po dupie Athletic Bilbao pięć do zera w półfinale, no to można mieć takie lekkie przeświadczenie, że chyba jesteś faworytem, prawda? Ale to też może być zgubne. No. Jest to finał, jest El Clasico, więc ja zawsze w takich sytuacjach mówię, że mm, faworyt, nie faworyt, tu się wszystko może wydarzyć. To naprawdę nie ma dużego znaczenia. Owszem, w poprzednim sezonie Cztery zwycięstwa Barcelony to nie był przypadek, nie? To ewidentnie wynikało z ich wspaniałej formy. Więc nie, ja nie mówię, że każde El Clasico to jest rzut kością, że a, to wszystko zmazujemy te poprzednie mecze i miesiące, iru, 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 zmazujemy i teraz rzucamy kością, nie? Że na przykład gdybym teraz ja był jako trener Realu, to też by w sumie wychodziło, że a, to jest rzut kością. No nie, raczej by nie wychodziło, prawda? Raczej szanse byłyby mniejsze, gdybym ja, ty, twój sąsiad albo twój pies był trenerem Realu, więc oczywiście ta forma tych klubów, poszczególnych zawodników i w całości jest bardzo ważna, ale niewątpliwie mniej niż tak na co dzień. A Real nie jest aż takim gównem. Na szczęście udało się w czasie wyjść z tego dołku, udało się nabić trochę punktów przy okazji takich punktów do, odnośnie morale zespołu przy meczu z Betisem, nawet trochę przy tym. Wiadomo, że zostanie ta aura tego pokłócenia się Viniciusa i tego, że było tak średnio w końcówce, ale udało się powygrywać. Trochę ta wizja tego, że zaraz będzie zwolnienie Xabiego odeszła, więc da się na tym coś budować. Nie jest aż tak źle, więc Barcelona być może jest faworytem, a nawet na pewno, ale ja bym to dawał w skali, nie wiem, sześćdziesiąt czterdzieści, pięćdziesiąt pięć czterdzieści pięć, takie bym dawał procenty na Barcelonę, nie? Mimo tego, że tak teoretycznie na spokojnie mogliby mieć i z siedemdziesiąt, ale mówię, to jest El Clasico, więc ja nie będę uderzał w takie tony, ja powiem, że tu się może wszystko wydarzyć, nie? W sensie, jeśli któraś z drużyn miałaby którejś sprzedać manitę, to oczywiście, że Barcelona prędzej Realowi, tu nawet się pewnie bym założył onerkę, ale wygrać jeden do zera, dwa do jednego, nawet trzy do jednego, to można spokojnie każdy w tym meczu. Więc jak to się potoczy, nie mam pojęcia, ale faktem jest to, że kadra Realu jest w tym momencie w opłakanym stanie. Zresztą kiedy ściągasz z boiska yy, tam Rudigera i, albo Asensio i... No nieważne, robisz, jeśli robisz podwójną zmianę na boisku i wprowadzasz dwóch lewych obrońców, bo to są jedyni obrońcy, jakich masz w kadrze, to wiedz, że źle się dzieje, a w tym momencie taka zmiana miała miejsce w Realu Madryt, więc no, jest jak jest. Ale też uważam, że ta kadra nie jest aż tak zła, jak ludzie mówią. Myślę, że z, z podobną kadrą, może gorszą, może minimalnie lepszą, ale z podobną Ancelotti robił rzeczy niesłychane, więc to wszystko zależy od, od tego, jak się poukładają relacje w drużynie, jak Xabi tym zarządzi. Ja bym nie płakał. Będzie czas, żeby kupić tego Vitinha albo innego genialnego pomocnika za sto milionów. Będzie czas. A teraz nie można płakać, że o, sezon na straty. Na gówno nie na straty. Kadra jest dobra, jest przetrzebiona kontuzjami, ale jest dobra i trzeba grać i trzeba wygrać superpuchar, no. Przydałoby się. A jak będzie, to nie wiem, ale na pewno będzie po tym odcinek, w, pewnie w poniedziałek, bo to w niedzielę wieczorem, więc w poniedziałek po meczu tu będę ja i będę mówił. Dziękuję, do zobaczenia, hej.